Rajdowych samochodowych Mistrzostwach Świata.
Chciałbym poinformować, że Polski Związek Motorowy ze swej strony spełnił wszystkie warunki, które na nim postawił promotor, ponieważ Światowa Federacja Sportów Samochodowych od tego roku ma nowego promotora Mistrzostw Świata, to jest dom medialny Red Bull, a tak powiem wykonawcą jest firma Sportsman z Niemczech, pan Oliwier Cieśla. Myśmy podpisali umowę na trzy lata, tak jak z Lotosem umowę na trzy lata z promotorem na organizację rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata. Komisja W R C, czyli World Rally Championship, pozytywnie zaopiniowała umieszczenie rajdu Polski w dwa tysiące czternastym roku i teraz z optymizmem i nadzieją czekamy na ostateczną decyzję Światowej Rady Sportu Samochodowego, która jest tym organem, do, który podejmuje decyzję o kalendarzu i w Formule jeden, i w Mistrzostwach Świata. Także chciałbym, aby ten siedemdziesiąty rajd Polski również został potraktowany jako próba generalna i potwierdzenie, że to, co zrobiliśmy w dwa tysiące dziewiątym roku jako organizator Mistrzostw Świata, jest powtarzalne. Po drugie, że już przyjeżdżają, tak powiem, osoby i wśród startujących, które traktują ten rajd jako poligon doświadczalny przed Mistrzostwami Świata. Także nie potrafię powiedzieć, w którym momencie, ale jestem głęboko przekonany, że w miesiącu wrześniu ta decyzja Światowej Rady zostanie podjęta, ogłoszona i jak powiedziałem, z nadzieją i z przekonaniem, że znajdzie się tam rajd Polski. Czekamy na tą decyzję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, myślę, że my nie mamy.